Mia! Patryk, a kto zaklejał pudła?
No oni zaklejali właśnie te ostatnie, bo wcześniej jeszcze Mia tu chodziła przecież z Chiquitą, bo je wyganiałem, bo się kręciły.
Patryk! Minuta. Wystarczy odwrócić głowę i Mijeczki nie ma.
Tak, była...
Z Chiquitą tego problemu nie ma.
Tak, normalnie uwaga.
A Mijeczka po prostu to jest nasza Mijecka, to jest, to jest taka nasza ślamazarka malutka. Chodź, zobaczymy na dół.
Ja pier... Iza, mówiłem wywieź psy, to nie. Zawsze kurwa problem.
Ale co mam psy wywozić tylko dlatego, że jest para opakowanie.
Tak, bo kiedyś Chiquita też się spakowała w walizkę i była, siedziała godzinę.
Ale była szczeniakiem wtedy.
No szczeniakiem, a Mia jest cały czas szczeniakiem.
Że nie, ona nie siedzi w którymś pudle?
No to całkiem możliwe, bo to jest... U Miki to jest standard.
Co za osiołek mały.
No z nas to są osły też, żeby psa jeszcze zapakować.
Ja jej nie zapakowałam.
No ja też...
Jezus.
Ej, bo jadą, wołaj.
A! Stop, stop, stop! <laughs> Psa nie możemy znaleźć.
Bo nie możemy znaleźć, szybka akcja. Otwórzcie, bo dziś ona może w tych ostatnich kartonach siedzieć.
No dobrze, żeście kurde zdążyli, bo byśmy tam się spotkali na miejscu.
No to byśmy dzwonili, no to byśmy dzwonili, ale...
No tak, ale wiesz, żeby się nie udusiło w jakimś kartonie.
No tu ci się nie udusi. Nie mamy jednego z psów.
No ja
A to jest ta mała, która ona się nie odzywa, ani nic nie robi, a ona śpi w bluzach, spodniach, w butach, we wszystkim.
O, Chiquitę słychać.
I mów, bo wy zakryliście karton, uważaj za nagiry.
Mia! Poczekaj.
Te ostatnie, te ostatnie...
Mia!
No ona to ci się nie odezwie, ona jest wystraszona, bo ona w ogóle dwie wystraszone były. Bo nam na górę wlazła też w swetrze, w tym swetrze spała twoim.
Mia!
No nie, no to już by była przecież.
Mia! No nie, no przecież tutaj, tutaj jej nie ma, przecież by było słychać.
Te są puste. Tu jeszcze ten. Iza, weź jeszcze te zobacz, bo to jest...
Ej, Patryk, ale ona do takiego wielkiego kartonu to i tak, no jakby taki mały pies mógł wejść.
No, no nie, no ale to wiesz, przy łóżku stały, przy łóżku stały, to mogła sobie wskoczyć, no one tak robią.
Do niższych to tak. No nic, no trzeba będzie sprawdzić jeszcze tę resztę kartonów i tak trzeba sprawdzać.
Zobacz te, ja jeszcze idę do chaty, co? No patrz, te u góry ostatnie, no te były ostatnie, one jeszcze łaziły przed chwilą, bo ja jeszcze jadłem, panowie pakowali, no ja idę, no kurwa, no.
Dobra, to ty idź jeszcze szukaj do domu, a ja tutaj będę szukać. No i tyle.
Mia! Chiquita, gdzie jest Mia? Ty też już idziesz na górę? Cio bądź. Łazicie cały czas gdzieś. Cikson, brak słów na ciebie. Mia! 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 Kurwa, tu jakiś syf jest. Mia! Mia! Czego się nie odzywasz? Wyłaź! Czego ty się nie odzywasz? Czego ty się nie odzywasz? Chodź do mamci zadzwonimy, bo tam jest panika taka. Halo, halo, no witam, Patryk z tej strony. Bo Iza zostawiła telefon, akcja odwołana, ona tu już spała w bluzie na balkonie. No.
Mamy nauczkę na przyszłość, że niestety przy jakichkolwiek remontach pieski zostaną wywiezione. Jak nie do rodziców, to do przyjaciół.